Maja, chodź, trałujemy.
Ponieść ci raczki?
Są najdłużej żywotne. Chodzi o to, że nie oglądasz już zdjęć sprzed paru lat, ale filmik se trzaśniesz. Wiesz, co mi chodzi?
Tu jest Glock. Tam jest schronisko. Tam idziemy i tam się idzie na szczyt. A tu jest lodowiec. A tu jest wody podlodowcowe, czy jak to się tam nazywa. Wody i lądolody. <laughs> Rewelacja. Jesteśmy na lodowcu.
Karoleczka normalnie, szanowni.
O ja. Co to jest za obłęd wejść tutaj?
<laughs>
Yeah! Ah! Piąteczka.
Yeah. A tam jest Glock. A stamtąd przyszliśmy.
O mama.
Pokażę wam skąd.
Ale ławeczka dla Bobla.
Ławka dla gigantów. A ja, my przyszliśmy stamtąd. Najpierw podeszliśmy chwilę, tam gdzieś spaliśmy, potem weszliśmy tu, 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 tu i tu, i tu, i tu, i tu. Idziemy ogarnąć tu i jeszcze tu. Jest godzina piętnasta coś i trzeba cisnąć.
No. Z Bogiem. Großglockner to mój cel. Część ekipy została na miejscu. W schronisku na trzy i pół tysiąca. On ma trzy osiemset coś. Idę na lekko. Szybko. Tam będę musiał się wbić jeszcze w raki, bo jest lodowiec. Tu jest jakiś śmieszny kopczyk. Czuję też już wysokość, fajnie mi się oddycha, ale czuję się świetnie. Po prostu rewelka. A stamtąd szliśmy. Tu jest lodowiec na dole, tam idzie mgła i on tak się tutaj e, kotłuje trochę. Ale jest szesnasta z czymś, więc myślę, że tam w dwie godziny go obrócę i wrócę sobie do ziomeczków. Ładnie wygląda ten lodowiec, myślę, że nim będę śmigał. Zaraz tu, o, pole jest. Muszę raki ubrać. Ale nie jest zimno, jest dobrze. No to pa, z Bogiem. Przeszedłem to pole lodowe. Trochę za, za szybko ściągnąłem raki, ale to nic. Jest git. Teraz jest drugi level. Jest jakaś lina i pionowo na górę. O, spoko. Czuję się świetnie, tylko słabo widać. Może u góry się przejaśni. Dobra, idę. No. Tu dalej jest tak nieźle. Ale spoko. Po tych linach to bezproblemowo można iść. Są te słupy, więc tam się można jakoś haczyć. Ale szybko mi to pójdzie. Jest dobrze. No, tu sobie na auto stoi. Nie ma problemu. No, odsłonił się przed chwilą, ale musicie mi wierzyć na słowo, że ten Glock to tu jest już. A tu jest teraz grań. Tam jest mały Großglockner. Stamtąd przylazłem. No. Nie no, jest luz. Tylko jest mgła. Może choć trochę się coś tam rozjaśni, ale nie wiem. Tak czy inaczej fajnie. Fajne te słupki są. Po nich też wrócę i żaden problem. A wspinaczka też jest w porządku. Okej. To idziemy. Graniówki są moje ulubione. Tu już nie ma miejsca na błąd. Szczególnie jak się samemu idzie. No i tak czasem bywa.
Nie zawsze świeci słońce, ale mgły też są potrzebne. Jeszcze kawałek. Tam jest przełączka i już góra. Tutaj łatwo się nie zgubić. A, łatwo tutaj nie jest się zgubić. Patrzcie. Wlazłem na najwyższy szczyt Austrii. Jestem tu sam. Co się nie zdarza, bo zawsze są tu kolejki. No ja cię kręcę. Nawet się przejaśnia trochę, może coś się będzie udało. Może coś się zobaczy. O, ale fajnie. Ale to była piękna droga. Ja cię kręcę. Przejaśniło się. Patrzcie. Jestem na szczycie. Tam byliśmy niedawno. Tu jest pusto. Jezu, jak tu jest pięknie. Tam jest Innadroga graniową chyba. Ciężko to zaobserwować wszystko teraz. Ale... No patrzcie, tam widać lodowiec. A tam inne szczyty. Te masywy chmur się tak przebijają. Dobra. Mamy to. Dziękuję Boże. Amen. Großglockner. Najwyższy szczyt Austrii. <laughs> Widoki są ekstra, bo jestem nad chmurami. Chociaż mało stąd widać. Ale coś tam widać. <laughs> Ale jazda! Ale jazda! Jakie to było piękne. Teraz muszę stąd tylko zleźć. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Chrystus w nas. Nadzieja chwały. Yo! Teraz schodzę sobie lodowcem. Drugim, no a w zasadzie tym samym, a może innym, ale on jest wyżej. Woda tu jakaś pływa. O, coś się pokazało. Teraz będę w schronisku. Ale jazda, jestem... Normalnie się aż wzruszyłem tam na dole. Dzięki Boże. Słuchajcie, jak tu jest cicho.
Czajcie bazę? Ludu nie ma. Wiatr lekki. Nic nie widać. A tam już jest schronisko. Udało mi się zejść szybko. Naprawdę. Bajowo. Jutro chyba będziemy wszyscy schodzić. Bo nie wiem, czy część ekipy będzie chciała jutro wejść na szczyt. Zobaczymy też, jaka będzie pogoda. No bo tam yy, no są pewne trudności też. Więc trzeba to wszystko mądrze zrobić. Hmm. Lubię nagrywać te filmy. Ciekawe, co z nich się zrobi. Może coś się zrobi. Tak czy siak. Bardzo się cieszę. I idę odpocząć. <laughs> Czuję się świetnie. Bardzo dziękuję mojemu trenerowi Bartkowi, bo odkąd trenujemy, to czuję się tutaj tak stabilnie w tych górach i tak silnie, że ja cię kręcę. I się cieszę bardzo i chwała Bogu. <laughs> Dobranoc.